Nie ma.
A to nie pięknie. Też nie pięknie.
Co, drewno jest miękkie?
Pod wodą to ciężko go odbezpieczyć w tych łapach.
Nie, on wiesz co, on cały czas jest na nos.
No, jest na nos cały czas.
Cały czas na nos, więc jakby więcej już nic nie zrobię. Jest wygrane, jest wygrane.
A tutaj
A później się okaże, że za chwilę.
Widzimy tutaj mniej więcej 1/3 łodzi NLP, takiej typowej sprzętu przeprawowego, składanego radzieckiego, który został opracowany w latach 30. na bazie brytyjskich projektów z tego samego mniej więcej okresu. No na 100% to jest to, już widać, to nie jest żadna łódź rybacka czy coś takiego. Rzeczywiście ślad po wydarzeniach z grudnia 1944 roku.
Dlaczego ona leży w rzece? Ktoś utopił całą?
No właśnie.
No nie. Była przeprawa pontonowa tutaj radziecka. Pociski spadały, no może któryś z pontonów oberwał. Nikt go już nie ratował.
Mhm.
Raczej Rosjanie nie zatopili całej swojej przeprawy. Te pontony, które wskutek ostrzału niemieckiego artyleryjskiego były uszkodzone, pewnie były wymieniane na następne, a te co oberwały, no trudno.
Ale to była aktywna przeprawa, czy próba jej utworzenia, tak?
Oczywiście, oczywiście, że była aktywna. Najpierw na tego typu łodziach przerzucono piechotę, która zajęła przyczółek i dopiero wtedy zajęli się budową mostu pontonowego. I utrzymywali ten most przez dłuższy czas, nie? Tam na pewno znaczy jeszcze pod koniec grudnia na pewno luzowali tam jednostki i wymieniali na nowe. Także po tym moście cały czas szła wymiana wojska.
Właśnie dotknęła ziemi ta łódeczka, o której mówiliśmy i z którą walczyliśmy pod wodą przez 2 dni. Jest to połowa tej łodzi. Jak widzieliśmy, jednak wyzwanie było duże, jeśli chodzi o samo wyciągnięcie, bo samo odkopanie, podpięcie tej łodzi nie było takie problematyczne, natomiast samo wyciągnięcie tej łodzi było bardzo problematyczne. Zalegający muł, piach, woda spowodowały, że ona nam jeszcze w pewnym miejscu pękła, jeśli chodzi o dno. Natomiast jak widzimy, burty w tej części dziobowo-rufowej, bo ona i dziób, i rufę miała taką samą, są zachowane w bardzo dobrym stanie. Okucia są zachowane w bardzo dobrym stanie. Ożebrowanie, to, które jest, jest w bardzo dobrym stanie, więc jest szansa na to, żeby zrekonstruować jeszcze tą łódź.